Chłopaki na mieście mówią, że w rankingu dealerów urosłeś bardzo. Jesteś już na czwartej pozycji. Przeskoczyłeś krzywego Snacziego i lukrowanego Luasa, kurwa, w hurtowej sprzedaży nawet. Powiedz mi, zdradź mi swoją tajemnicę, gdzie ty tak naprawdę dealujesz?
Tak, wiesz co? Chodź, przejdziesz się ze mną.
Mogę wiedzieć. Jasne, poczekaj, Żulu.
Wiem, o co chodzi, Logan, chodź tutaj.
Wiesz, że dopiero jestem 17, mają ze mnie bekę, kurwa, w kuluarach. A chciałbym chociaż być w top 10.
<laughs>
Ło, to twoja fura? Ja pierdolę.
Tak.
No nieważne.
Miejsce, o którym ci teraz powiem, jest tajemnicze, nie możesz o tym nikomu powiedzieć.
Oczywiście, stary, zostań tylko między nami.
Powiedz, że jesteś ode mnie, że masz ten sam towarek.
Aha.
Wszystko powinno być dobrze.
Okej, dzięki, Kraszan. Nie ma tam jakichś strusi, co by mnie chcieli puknąć?
Ta, jest Marabunda.
Mara kto, kurwa?
Marabunda. Takie z wydzieranymi pyskami chodzą.
Poważnie? A to jest jakiś gang, chłop, marabunta?
Ja im gonię temat, wiesz, także oni mnie lubią.
Dobra, czy podawać na ciebie jak coś, tak?
Tak.
Jakie kurwa marabunda znowu?
Spokojnie, oni są spoko.
No dobra, okej.
Oni cały czas ćpają krak. Jak będzie gonili, to po prostu daj im trochę, dawaj im krak i jak oni będą mieli krak, tak.
Tu niedaleko mieszka Angie. Crackheady? Fucking crackheads, okej. A, na budowie.
Tak. I na tej budowie cały czas, cały czas, cały czas, cały czas.
Piją i palą pewnie, lulki palą i ćpają. Dobra, przyjadę tu za dnia, okej.
Metamfetamina.
Okolice Hawany dalej są opłacalne?
Tak, jak najbardziej. Tylko tam trzeba się raczej uzbroić w koko.
Koko, no.
Tak, tam idzie koko. A jakbyś miał krak i chciał go zgonić, to doki. A no i oczywiście niezmiennie Weazel.
Konto do oglądania Prokop 13. Mi się te ksywki już mylą. Lukrowany Lui, ale na pewno dużo było Łakomy Mike. To Łakomy Mike był taką pierwszą postacią. Lukrowany Lui, Łakomy Mike, Lemoniadowy Lui, coś takiego. To były takie pierwsze postaci. I potem to już jakoś poszło. Lemoniadowy Joe, Szorstki Ernest. Można po prostu lecieć cały czas, bez ograniczeń. Bawcie się tym po prostu cały czas.